Jesteśmy z Łukaszem Jurkowskim po gali Kaiser Fight Night jeden. Po, yy, witam.
Siema!
Powiedz nam na początku, jak podoba się gala.
No bardzo mi się podobała, fajne, fajne emocje. E, myślę, że, myślę, że każdy fan, który dzisiaj przyszedł do hali Urania, aby zobaczyć dobre M M A, a to dobre M M A dostał od tych wyśrubowanych poziomem technicznych po te, które gdzieś tam niosły sporo fajne dawkę emocji, takich, takie, ta, takiej bijatyki, a, a kibice potrzebują każdego rodzaju emocji i myślę, że po dzisiejszej gali po prostu to dostali.
Jesteś z Andrzejem Janiszem, najlepszym komentatorem y, w Polsce.
Dziękuję.
<laughs> Powiedz nam, y, jak się czujesz w roli właśnie prowadzącego gali?
Świetnie, no ja, ja nie ukrywam, że mam to szczęście robić to, co kocham, że, że moje hobby stało się moją pracą i e, czy to jest praca za mikrofonem komentatorskim, czy to jest praca ring announcera, a tej pracy ring announcera jest teraz na, na, naprawdę dużo i ja cieszę się, że mam interakcję z publicznością, że mogę sobie krzyknąć, że mogę zapowiedzieć zawodników, bo wiem, że dla wielu fighterów to jest ważne e, i dodatkowo gdzieś tam ich mocno motywuje, gdzieś ten strzał adrenaliny jest fajny, jak, jak ring announcer robi dobrą robotę i to jest gdzieś tam przede wszystkim moim celem.
K S W trzydzieści trzy za nami. Myślisz, że była to najlepsza gala K S W w historii?
Kurczę, to jest, to jest problem, bo każdy tytułuje każdą kolejną galę K S W najlepszą w historii. Ja powiem, że to była bardzo dobra gala e, na bardzo wysokim poziomie sportowym. Czy najlepsza? Nie wiem, bo to trzeba było określić kryterium wyznaczające, która gala jest najlepsza.
Mówi się już o rewanżu Materli z Mamedem. Myślisz, że od razu powinien dostać e, Michał ten rewanż, ponieważ dzierżył ten pas przez długi, przez długi okres, czy jednak powinien e, zapracować na tą walkę jeszcze paroma zwycięstwami?
Ja w ogóle nie chciałbym obejrzeć teraz ponownie walki Materla-Chalidow, bo nie chcę ponownie oglądać obrazków, kiedy zwycięża Mamed, zdobywa mistrzowski pas i, i jest z tego powodu smutny. To jest za duży troszeczkę ładunek emocjonalny, nie tylko dla chłopaków, ale, ale również dla mnie. Ja do, do, doskonale znam się i z Mamedem, i, i z Michałem i po prostu nie, nie bardzo chciałem to wszystko oglądać. Nie wiem, no musi zapracować Michał, przynajmniej jedną walkę stoczyć już teraz e, rankingową i, i w następnej. Myślę, że logiczne będzie, jeżeli tą walkę wygra oczywiście, aby ponownie konfrontował się z Mamedem. E, z chęcią zobaczę, ale, ale czy będę się jarał tak jak jarałem się teraz? Raczej nie.
W środę na czwartek kolejną walkę w Tufie stoczył Marcin Wrzosek. Zdziwi cię zawodnik z Bydgoszczy?
Nie. Nie, no ja, ja, ja znam Marcina bardzo dobrze i, i ja zawsze byłem fanem jego talentu. To jest zawodnik predysponowany do tego, aby bić się w U F C i niezależnie jak daleko dojdzie w tafie, e, ten kontrakt mu się należy.
Jak w chwili obecnej, jakich widzisz zawodników jeszcze, którzy mogą już iść do szeregów U F C?
O, to jest pytanie zabijające, wiesz co. Kilka lat temu, jakbym ci powiedział, to musiałbym absolutnie nasz top trzy wymieniać się tylko i wyłącznie, a teraz, żeby dostać się do U F C, troszeczkę droga jest skrócona i tych zawodników w Polsce utalentowanych mamy naprawdę wiele. Myślę, że jakbym teraz mocno się spiął na jednym wydechu, to przynajmniej z dziesięć osób bym powiedział, które widziałbym w U F C już teraz.
W tym roku, w tym miesiącu chyba się zadebiutuje w organizacji Karolina Kowalkiewicz. Będzie to ciężka walka, bo z Rondą Marcos to jest ciężka zawodniczka. Powiedz mi, e, jakie mogą czynniki składać na zwycięstwo Karoliny w tej walce?
Dobre cardio, dobra obrona przed sprowadzeniami a, i bójka, którą Karolina lubi. I, I ja myślę, że to jest klucz do zwycięstwa. Czy przed czasem? Nie sądzę. Wydaje mi się, że, że ta walka może iść na dystans. Najważniejsze w tym pojedynku to jest pierwszy pojedynek Karoliny poza K S W, pierwszy w U F C. Myślę, że gdzieś tam stres będzie troszeczkę przeszkadzał na początku, mimo tego, że Karolina już tych kilka walk przy dużej publiczności toczyła. Nieważne jak, ona musi ten pojedynek wygrać.
U F C sto dziewięćdziesiąt cztery dwunastego grudnia. Dwie walki o mistrzowskie pasy. Jak widzisz te starty?
Chris Weidman i Conor McGregor.
No i dziękuję za poświęcony czas i życzę kolejnych sukcesów.
Dzięki wzajem.